Dobropole, wschodnia Ukraina. Cztery osoby nie żyją, blisko trzydzieści jest rannych. Celem ruskich morderców centrum handlowe. Kolejny wymyślony przez Kreml strategiczny obiekt.
Do potężnego nalotu bombami F A B pięćset doszło w centrum Dobropole, a konkretnie w centrum handlowym Aurora, które było wówczas otwarte. Drugie piętro zawaliło się na pierwszym. Trwają akcje ratownicze i poszukiwawcze. Do tej pory zarejestrowaliśmy siedemdziesiąt pięć uszkodzonych budynków, w tym pięćdziesiąt cztery pawilony, trzynaście uszkodzonych budynków mieszkalnych i osiem pojazdów.
Na wschodzie Ukrainy Rosjanie odzyskują przewagę w powietrzu. Naloty bombowe i ataki rakietowe to codzienność. Jednym z elementów obrony, który mógłby powstrzymać takie ataki, są wyrzutnie Patriot. Kijów ma ich jednak za mało, ale to ma się zmienić dzięki decyzji Waszyngtonu.
Patrioty zostały już wysłane. Przyjeżdżają z Niemiec, a potem Niemcy je zastąpią i we wszystkich przypadkach Stany Zjednoczone otrzymają zwrot kosztów w całości.
Koalicja krajów NATO, które chcą wejść w umowę sprzętową, już jest spora. Przewodzą Niemcy, którzy właśnie po cichu wycofali się z obietnicy dostarczenia Ukrainie rakiet dalekiego zasięgu, licząc na Amerykanów. Według analityków to dość przewidywalne zachowanie Berlina.
Niemcy systematycznie rozpoczynają proces wzmocnienia militarnego własnych sił zbrojnych i także proces modernizacji posiadanych zasobów pocisków Taurus, tak aby odpowiadały zmianom na polu walki, były jeszcze lepsze, jeszcze bardziej dokładne w precyzyjnym rażeniu celów naziemnych oraz żeby wydłużyć ich resursy ponad rok dwa tysiące trzydziesty piąty. Oczywiście tylko i wyłącznie na potrzeby niemieckich sił zbrojnych.
Zakupy w Stanach Zjednoczonych deklarują też inne kraje. Holandia i Norwegia już zadeklarowały pozyskanie całych baterii Patriot dla Ukrainy.
Podchodzimy do tego z pozytywnym nastawieniem. Jak zapewne wiecie, Holandia robi już wiele, w tym w zakresie obrony powietrznej. Od systemów rakietowych Patriot, baterii rakietowych przez F szesnaście, aż po wartą półtora miliarda dolarów współpracę w zakresie dronów między Holandią a Ukrainą, aż po systemy radarowe do zwalczania nadlatujących dronów. Przeanalizujemy również, co możemy zrobić w związku z zapowiedzią pana Trumpa i będziemy działać dalej.
Niestety wśród kluczowych graczy NATO znalazł się już kolejny hamulcowy. To Francja, która miała jednoznacznie odrzucić propozycję Amerykanów. Według zachodnich mediów Macron chce na współpracy z Kijowem zarobić i nie wydawać pieniędzy na amerykańskim rynku. Ba, namawia do tego inne kraje członkowskie.
Dwóch francuskich urzędników zaznajomionych ze sprawą stwierdziło, że Paryż nie przyłączy się do inicjatywy zakupu amerykańskiej broni, ponieważ prezydent Francji Emmanuel Macron od dawna nalega, aby Europejczycy budowali własną bazę przemysłową w dziedzinie obronności przez lokalne zamówienia.
To o tyle zaskakujące, że patrząc na możliwości produkcyjne europejskiego sektora obronności jest, mówiąc delikatnie, kiepsko. Amerykanie mają zapasy i możliwości produkcyjne w Europie. Wyzwaniem jest zwiększenie produkcji amunicji, nie mówiąc o czołgach, samolotach czy systemach obrony przeciwlotniczej. Z drugiej strony Francja od lat konkuruje z amerykańskimi firmami zbrojeniowymi. Ba, często lobbuje na europejskiej scenie politycznej właśnie na rzecz swoich firm, próbując wyprzeć z rynku konkurencję zza oceanu. Tak było też w Polsce dekadę temu.
To jest bardzo trudny okres gospodarczy dla tych państw i one próbują swój wzrost gospodarczy również pobudzić w oparciu o swój rodzimy przemysł zbrojeniowy. A niestety polski rząd nie podejmuje decyzji mających na celu wzmacnianie polskiego bezpieczeństwa w oparciu o pewne o konkretne priorytety, takie jak jakość danego towaru, termin dostawy, cenę, tylko skupiają się na tym, co wyglądało, co robili już w poprzednich latach, tak jak to miało miejsce, jeżeli chodzi o zakup karakali, czyli po prostu bezmyślny zakup z, z, z śmigłowców wielozadaniowych, które no nie były najlepszą ofertą na rynku, a zostały tylko i wyłącznie kupione ze względu na kwestię relacji polsko-francuskich.
Rywalizacja na rynku zbrojeniowym nie powinna dziwić nikogo. Biznes jak każdy inny, tyle że w czasie pokoju. Sytuacja zmienia się diametralnie, gdy mówimy o czasie wojny, a dostawy sprzętu potrzebne są na wczoraj. W tym przypadku wyraźnie widać, że jedynym krajem dysponującym zapleczem i możliwościami do wsparcia Ukrainy są Stany Zjednoczone. Kamil Trzaska, Republika.